Takiego praktycznego podejścia do tego życia.
Stań pierwszy. Wejdź proszę pierwszy.
Styczeń. Wszystko startuje, gna do przodu, wierząc, że gdzieś jest meta, na której można być pierwszym, obiecując wszechświatu zwycięstwo. Tak naprawdę ważny jest tylko udział w gonitwie. Jednak czasem wygrywają ci, którzy nie drgną nawet powieką.
Luty. Kiedy za szybko strzelasz, nie trafiasz. Kiedy za szybko biegniesz, padasz przed metą. Kiedy za szybko zwyciężasz, tracisz rozkosz walki. Zawsze trzeba odkryć rytm, po którym rozpoznaje się mistrza.
Albo powinno być coś,
Marzec. Każdy dzień przynosi nowe zwiastuny drogi, którymi krążysz. Opowiadają swoje historie, wsłuchuj się w ich kłamstwa. Nigdy nie wiadomo, kiedy rodzi się coś zupełnie nowego. Dobra nowina może być ukryta pod kamieniem, w niedbale płynącej rzece, albo być zaczarowana w twoich myślach.
Kwiecień. Zmienność barw, niepewność okoliczności i popadanie ze skrajności w przepaść potrafi być męczące. W tym całym szaleństwie tkwi siła poznania. Warto ją wykorzystać w wędrówce do ogrodu wyobraźni. Tam schowane są najcenniejsze skarby.
Maj. Kolory otwierają przestrzeń. Zapachy skupiają uwagę. Dźwięki mówią o przyszłości. Smaki przekazują sekrety. Spojrzenia dają znać, dotknięcia przybliżają. Trudno utrzymać równowagę, to uczucie życia i myśl o zatraceniu się w nim.
Czerwiec. Słońce sięga gwiazd, odbierając nocy czas. Teraz wszystko jest możliwe, wszystko zaczarowane. Miłosne wróżki zaklęcia rozsiewają, na dłoni ktoś podaje raj. Cuda budują imperia, nawet grawitacja traci sens. Na drzewach dojrzewają uśmiechy, radość jest plonem. Magia piękna ogarnia świat, życie triumfuje.
Lipiec. Życie jest takie słodkie, jeśli zamienisz je w bajkę. Spróbuj ją sobie opowiedzieć. Przetrzyj oczy. Kropla to woda. Podmuch to wiatr. Iskra to ogień. Piasek to ziemia. Tylko dotyk jest tajemnicą. Dotykasz spojrzeniem, to najdłuższa historia. Ile spostrzeżesz, tyle zdobędziesz.
Sierpień. Więcej, więcej i więcej. Czerp pełnymi garściami, ile się tylko da, z rogu obfitości. Kiedy jest czas sycenia, korzystaj z niego. Rozkosz to moment. Jak podmuch wiatru zostaje po nim tęsknota. Rozkosz wzmaga pragnienie. Więc spijaj odrodzoną krainę szalonej fantazji.
Wrzesień. Nigdy nie jest za późno. Żeby się obejrzeć do tyłu, zawsze warto coś sobie przypomnieć, odebrać lub naprawić. Świat nie jest idealny, ale czasem tak łatwo go udoskonalić i można triumfować.
Październik. Może nie masz już siły? Może w twoich żaglach zasnął wiatr? Może, może, może to tylko fata morgany twoich rozgrzanych myśli. Kiedy wyrównasz oddech, możesz jeszcze daleko poszybować, poza granice zmęczenia. Czasem cel jest bliżej, niż można to sobie wyobrazić. Trzeba go tylko odnaleźć.
Listopad. Tylko parę słów wykradniętych spod palca mgły, kapiących jak łzy rosy w oku płomienia, wspomnienia, których nie połknie ogień w pamięci, siła, niekończące się przetrwanie, echo goni własny głos, liście, odkrywając drzewa, skrywają własne tajemnice, wskazówki zegara ciągle się przesuwają, ale czas zatrzymał się.
Grudzień. Nadchodzi czas wyciszenia, kiedy wszystko zamiera, zwalnia swój rytm. Może to tylko sen. Wtedy w skupieniu lub radosnym szaleństwie rodzą się małe chwile, nadające przestrzeni nowy kształt. Wysypują się drogowskazy, które prowadzą w nowy świat.